Fajna zabawa. Taki, jak się nazywa ósemka prędkowa brytyjska? Vanguard, nie? Vanguard. On tak 9 sekund przestawianie steru ma, czy coś koło tego. Możesz cuda na kiju robić tym okrętem.
No, ja sobie tam oglądałem typa, co mi na dziobie tańczy, a nie tam.
No wiem. No szkoda, że to tak zrobili, bo ja bym na przykład olał kamo i poszedł od razu w 52 gdzieś, jakieś takie obejście powinno być, nie? Wiesz, o co chodzi. <clears throat> Żeby wcześniej mieć.
No tak.
No oni to zrobili tak, wiesz, gęsiego i czy chcesz, czy nie, to 70 kamo na zwykłą błystkę na 7. tierze, na dzień dobry masz, nie?
Ja przez chwilę myślałem, że mamy dywizjon różowych, ale nie, oni po prostu stoją obok siebie.
Tak.
Aha.
O. No, będę płynąć obok.
Graf Zeppelin chce się zabić.
O kurwa, Wargaming mi tu górę polosował. <laughs>
No, let him cook, kurwa, jak różowy gra w Zeppelin tej, kurwa.
Nic nie widzę. Wchodzimy?
No jak, na pełnej. <clears throat>
To jak cycki. <laughs> Kurwa! Nie będę z ruskiego gówna do polskiej błyskawicy strzelał. Ja pierdolę. To mnie strollowało. No, to jest taki chłop. On jest, to jest rodzina do naszego grafa Zeppelina, widzę na tej błystce.
Tak jest.
O jest! Się tatsują! Torpy mu rozjebałem. Nie mam radaru, ale chłop no, niestety źle skręcił.
Kurwa!
Ty też żeś źle skręcił, widzę.
I dobrze skręciłem. Źle wyhamowałem. <laughs>
<laughs> Hydro ci odpalę, żebyś widział torpedy.
Teraz to... Ty, ja czekaj, bo ja torpię. A dobra, na 8 mam torpy. O. Kurwa, widzę go. Nie widzę. Widzę. Coś go złapał na hydro już?
Nie, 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 nie.
Nie. Znaczy, no to ja to odhealuję, nie?
Ja się tego Mołotowa trochę boję.
Ja też. Dlatego wysłałem mu torpy. Tam, gdzie się go mogę bać, ale widzę, że nie popłynął tam, nie? A Mołotowa mam i to jest fajny okręt. On ma chyba 180, nie?
Chyba tak.
Dobrze pamiętam? Na szóstkach, nie? Pamiętam, że to prało takie bulwy, że masakra. No i chłop, kurwa, prawie, prawie zeżar, nie? O, jest, kolega. No i no, co ci siadło, kurwa, żeś mu sprzedał bułę straszną. Mołotow do ciebie pije chyba. No, z tym kamo mam dokładnie. O, widzi mnie. Oczywiście, torpy mu uszkodziłem. 3300 z pepanców dostał. Co to kurwa było?
Nie wiem, czy nie Deutschland.
No chyba nie my, kurwa. No.
Akurat byłem ja.
To wiem, napisali. Ty dobre te torpedy, może to jest torpedo?
Dobre są te torpedy. To jest chyba torpedo boat, no.
Może to jest... <laughs> Chociaż ja się zastanawiałem, czy Jagger nie jest kurwa gunboatem, jak go... Pierwsza bitwa, 3 fragi.
150, kurwa!
No, ale nie, to wiesz, ja zrobiłem 3 fragi z dział w pierwszej bitwie. W sensie, no dobijałem se z dział, nie? Ale jednak.
No, ale te działa są kurwa gówniane. Nawet jakby się zrobił, to straszne te działa.
Nie no, tragedia, bo nie da się <laughs> nic z tego wyciągnąć.
Nie.
Jest kaliber, ale trąba z tego nie zrobisz, o tak ci powiem. Bo trąb jest bardzo dobry na dział.
A ja zreportowałem tego grafa, a on żyje. Jak tylko napisał, że będą pchali przez środek, to ja od razu mu dałem reporta. Od razu!
No ale on został, nie? Opamiętał się.
No.
Więc sprawdzę, czy w Leandera mi będzie wchodzić. Nie, bo się skontował gość.
Człowiek się uczy kejtować ileś tam set bitew, a taki Leander cię olewa i do ciebie nie strzela, kurwa, nie? To nie jest śmieszne. Po co się uczyłeś <laughs> kejtować, żeby gościu do ciebie nie strzelał? Chłop robi kółko i nie widzi mnie, czy co? Jeszcze działam, a nie w tę stronę. Ja pierdolę. O, strzelił. Aha. A to tak strzelił, że nie trzeba było kejtować. On tego kapa chce zrobić, nie? Co ty gonisz? Ty te lotnie tam mordujesz?
No a jak? Bo kiedyś w jednej grze jakiś lotniarz na mnie nalot zrobił.
Pamiętam to.
Ja też właśnie. I nie mogłem się wtedy odwdzięczyć, więc teraz się odwdzięczam.
Nie wiem, czy to było w tym roku, czy nie.
Teraz w każdej grze się odwdzięczam na lotniarz.
Odwdzięczam. No. Nie to, że jesteś złośliwy. W końcu się odwdzięczasz, nie? A nie odmściwasz. Tak by.
Tylko te kurwa, no nie da się, to nie robi damage'u.
No to jak nie robi damage'u, a torpy wchodzą, no to torpedo. Ona robi damage dobry, ale w miękkie rzeczy no i żeby te kąty były tak, jak trzeba. Ale parabolę ma taką wygodną do strzelania. Płasko, fajnie. Czy dalej się odbijasz, nie? Widzę, że
No tam raz na jakiś czas siądzie jakiś jeden pocisk albo coś.
ja to się chyba robię coraz bardziej dedeku. Kurwa, szkoda, nie? Bo 2 sekundy i bym ją dobił, te lotnie. O, Asasio widzę, mogłem wygrać na działa. O, strzela do mnie.
On się teraz postanowił zadymiać, nie?
Mhm. No ale nie zatrzymuje się.
I teraz, kurwa, dlaczego jestem w hydro?
Constellation ma na 10, nie? Radar.
Mhm. Nie przejmuj się nim, on ci nie trafi.
Aha. Rozumiem, że to takie tak brzmi, jakbyś miał pewne doświadczenia z kolegą.
No strzelał, to co cały czas do mnie strzela?
<laughs> Cały czas. To masz dużo hapsa, powiem ci, jak patrząc na to, ile on robi na salwę, kurwa.
<laughs> Nie? Raz mnie chyba trafił, tak mi się wydaje.
W sensie jednym overpenem.
I to jeszcze mój błąd, nie? Bo zwolniłem, <laughs> kurwa, jak strzelił.
Ej, ty pierdolisz, że nie robi obrażeń, a ty masz 3 fragi i jesteś pierwszy znowu, nie?
No ale teraz siadły torpy w to Constellation, nie?
Aha.
I ja tam też no, 3 torpedy, 22 tak na koniec jeszcze wjechało, nie? No i to Asaszę dorwałem sobie.
No tak.
Wiesz, zobacz, pół godziny strzelania w Implaka, 3600.
Rozumiem. No to, no tak.
69, nice. Trafień, ale 3600.
No tak. Bo z tego było 60 rykoszetów i rozkruszeń, nie?
To jest.
One są tak lekkie, że nawet się nie kruszą. One tylko rykoszetują. Godzina, wiesz co, ja to kurde idę coś...
Aha, ale ja będę kończył, bo ja wstaję o 4:00.